Ja tak chciałam nawiązać do przeszłych czasów, przypomnieć niektóre momenty z historii i jak zachęcić was, żebyście się tej historii jednak uczyli. Ale nie depczcie przeszłości ołtarzy, choć sami macie doskonalsze wznieść. Na nich się jeszcze święty ogień żarzy i miłość ludzka stoi tam na straży i wy winniście im cześć. Są to słowa Mickiewicza skierowane do was, młodych Polaków, którzy nie mogą pozwolić wydrzeć sobie z pamięci obrazów naszej dumnej historii, ani zapomnieć nazwisk bohaterów, nawet tych najmniejszych, bo przecież Adam Mickiewicz też był może nie tam głęboko do Rosji, ale wywieziony z Wilna na tereny Rosji. Więc on sam przeżył to. Cześć młodym, których należy zapamiętać, mimo że byli od drugiego wroga męczeni, oddała Konopnicka w hymnie. Cześć oddała im Konopnicka w rocie „Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród”, na który złożył melodię Feliks Nowowiejski w roku 1910, a po raz pierwszy zaśpiewał ją chór złożony z członków wszystkich trzech zaborów w Krakowie na odsłonięciu pomnika poświęconego pamięci zwycięstwa pod Grunwaldem. Inny młodziutki bohater, Jurek Bitschan, ma też swoją piosenkę. Był to bohater spośród szeregów lwowskich Orląt. Zbiorowym hołdem dla bohaterów najnowszych czasów jest pieśń „Nie zdejmę krzyża z mojej ściany za żadne skarby świata. Nie zdejmę krzyża z mego serca za żadne skarby świata”.
Po nim Jezus ukochany grzeszników z niebem brata. Choćby mi groził kat morderca, bo krzyż to klucz do nieba. I taki to przykład mieliśmy we wczorajszej wystawie dwóch polskich współczesnych za wiarę, mianowicie ojca Michała Tomaszka i ojca Michała Strzałkowskiego z zakonu Franciszkanów, którzy zginęli w Peru. Nie wiem, na ile zainteresowaliście się tą wystawą w kościele, ale to jest wystawa nowszych czasów, gdzie ostatnie słowa, jakie wyrzekli ci młodzi ludzie, bo to byli po 30 ludzie, to było: zabijcie nas, a nie wyrzekniemy się wiary. No i tak się stało. Bądźcie więc godnymi następcami takich odważnych jak oni. W latach zaborów i prób odzyskania wolności takim bohaterem był mój pradziadek Michał Lewicki, który był wzięty za swojego ojca Szymona, właściwego powstańca, i wraz z innymi zesłany na Sybir. Cały majątek został skierowany na rzecz Rosji. Pozostało im tylko dom, który był własnością babci. Michał, wierny do tajgi, wywieziony do tajgi, pracował ciężko wraz z innymi zesłańcami. Wśród nich zebrało się kilku, którzy zaplanowali ucieczkę. A nie było to tam takie bardzo trudne uciec, bo właściwie ci ludzie, którzy tam mieszkali w ziemiankach, nie byli specjalnie pilnowani. Więc można było się zmówić i po cichutku nocą jakoś się wykraść. Jak będzie jeszcze czas, to wam opowiem, jak te ziemianki wyglądały. Zebrało się kilku, którzy zaplanowali ucieczkę. Przygotowania do niej trwały dosyć długo. Ćwiczono chodzenie, odporność na głód i zmęczenie dla rodziny w kraju. Postanowili wykonać krzyże z drzewa cedrowego i umieścić je w butelce. Takich krzyży wykonali 12. Każdy miał zostawić jeden krzyż sobie, a drugi przekazać rodzinie, który nie wrócił do kraju. Zginął w drodze powrotnej do domu. Mój pradziadek przeżył. Został Zaraz udał się do domu skazańca, by oddać im pamiątkę i opowiedzieć o losie tamtego. Ten krzyż w moim domu był do roku 80. Potem przekazałam go księdzu Skorodeckiemu i dalszy jego los jest mi nieznany. A teraz, jeżeli jeszcze chcecie, to wam opowiem, w jakich warunkach mieszkali wówczas Sybiracy. Dół wykopany w ziemi, okrągły, obłożony kamieniami dookoła. No i jakiś tam daszek zrobiony z łupanego drzewa. W środku dla ogrzania było kamienne palenisko. Dookoła obłożone kamienie, w środku można było położyć drzewo i palić, żeby się ogrzewać. Mało, żeby ogrzewać. To służyło też do suszenia ubrania, bo z lasu przychodzili, to było wszystko mokre na nich. Mało tego, nie mieli butów, przecież poszli w jednej parze. Buty się podarły, nie mieli w czym chodzić, więc do lasu chodzili jak szmatami owijali nogi, polewali wodą i czekali na dworze, żeby ta szmata mokra zamarzła. Wieczorem, żeby to zdjąć z nóg, trzeba było rozgrzać nogi, więc rozgrzewali do tego ognia, który się tak palił i dym się unosił na wszystkie strony. A potem trzeba było te szmaty przesuszyć na gorących kamieniach. Kamienie od czego były gorące? Od polewania wody, ponieważ w środku się paliło, więc kamień się nagrzewał. Jak polano wodę, narobiło się dużo pary i było na pomieszczeniu ciepło. No ale za chwilę, jak para ostygła, z powrotem zimno. W takich warunkach spędzali zimy. No i nie ma co się dziwić, że wielu z nich tam zamarzło, polegli, bo kto by miał słabszy charakter, mniej odporny, nie wytrzymał tego. No, mój pradziadek na szczęście wytrzymał i mógł wiele rzeczy innych jeszcze też ciekawych opowiadać.
Tyle ja. A teraz jak chcecie, to możecie coś zapytać.
A ile lat miał ten dziadek, jak go wzięli?
16. 16 lat miał, jak poszedł, bo jak wpadli do domu, a nie było powstańca, bo powstaniec się ukrył, zdawało się, że takiego młodego chłopca nie wezmą. Wiedzieli o tym, że cały czas był w domu, bo chodził do pracy. A tymczasem nie. Zabrali go, no i musiał to znieść. Ale wracał tam z dalekiej Syberii na piechotę. Na piechotę. Był najmłodszy spośród wszystkich. Jeszcze musiał tym starszym, którzy ledwie co dociągali, pomagać. Ale przetrwał i przyszedł. I żył jeszcze do 80.
Ile szedł z tego Sybiru?
Ach, on nie umiał policzyć. On nie umiał policzyć tego, jak to długo trwało. Bo tak, który tam zachorował, który zmarł, trzeba go było jakoś pochować. No a jak pochować, jak lód? Jak tą ziemię odgrzebać? To trwało nieraz 3 dni, zanim wykopali jakiś dół, żeby tego zmarłego pochować. Z tej grupy, którzy uciekali, było 12. Niestety, ale zmarli trzej, nie doszli. Dlatego oni postanowili, jak te butelki przynieśli, że pójdą. I właśnie mój dziadek też był zaliczony do tej jednej grupy, także wieczorem, późno wieczorem wrócił do domu, ledwie co troszkę odpoczął i raniutko, skoro świt, mówi, ja muszę znaleźć tych ludzi, niech wiedzą, co się stało z ich ojcem. No i poszedł z tą jedną butelką do tego pana, a druga została w domu.